W bezpośrednim sąsiedztwie Nadleśnictwa Brzózka jest zlokalizowana ścieżka edukacyjna Braszka. Braszka to łużycka nazwa miejscowości z czternastego wieku, na której terenie znajduje się Nadleśnictwo Brzózka. Ścieżka jest bardzo malowniczo położona. Na dwukilometrowej trasie przygotowano piętnaście punktów tematycznych, na których można samemu lub z przewodnikiem poznać tajniki przyrody. Można dowiedzieć się także więcej o lesie i pracy leśnika. Ścieżka jest atrakcją zarówno dla dzieci i młodzieży, jak również dla turystów odwiedzających te tereny.